Dobra, trzeba w końcu połączyć kraje kandydujące do Trójmiasta. Litwo, Łotwo, Estonia, łączymy się. Pum. Białoruś, łączymy się. Chyba cię dupa boli. To nie było pytanie. Pum. Dobra, Ukraina, łączymy się. Okej. Pum. No nareszcie jestem największym państwem Europy. Widzę, że Polska jest prowadząca w Europie, a tak być kurwa nie może. Trzeba przejąć te wypierdki koło mnie. Pum, pum. Okej, idziemy na większą skalę. Czechy, Słowacja, powiedzcie papa. Pum. Pum. Hahaha, żaden Polak nie będzie najlepszy, póki ja jestem. Coś ty powiedział. To co słyszałeś. Japonia, pożyczysz mi trochę myśliwców? Jasne, już lecą. Ciąg dalszy nastąpi.